Well, I've told you, but I thought you know. There ain't no heaven, oh Lord, there ain't no heaven. There ain't no heaven, only counting.
Ale się co?
No tak, przed nami jest dojście. No daliśmy radę nawet. <clears throat>
Taka ładna tarcza i mnie na nią nie stać.
Co? Kli- klepiesz Enter?
To, to dźwięk wydawany w pieniędzy.
Getting better all the time.
Dobra.
Sprzedam coś i, i mogę iść.
Tak? No to chodźmy.
Nie wiem, co na nas czeka, ale...
Nie no, gorzej być nie może.
This one is a brute, and he has a powerful shield you will need to whittle down before you can hurt him.
Hmm?
Don't let him touch you.
No i co? Jakaś tarcza ma być. Moż ty w mordę.
Hulk... Hulk niszczyć!
<laughs> Hulk zgnieść. Kurwa, już mi zniszczył.
A la la.
Think you can beat Sledge? Your Sledge is too smart for you.
Szkoda tylko, że on tak podchodzi, bo ja nie mogę w żaden sposób snajp snajpić, nie?
Idea say destroy them all! Kill the intruders!
No, jeszcze Andryda mi się pojawił. Postawiło świetnie.
Gdzie on jest?
Nie. Stał.
A, no co jest? Aha, bo mi się skończyła amunicja.
Nailed it.
A, no kurwa, nie mogłem się ruszyć.
Killing Sledge is mad.
Żyje, żyjesz tam?
Mhm.
Już nie żyjesz.
Jeszcze żyję. Chodź, bo mi niewiele zostało, żeby go walnąć. Co jest? Nie zdążyłem? Ale go pokonałem. Haha. Dobre.
Tak, tu jeszcze jakieś
Czekaj, już tam lecę do ciebie.
shotgun sledge'a.
To jest do bani.
dziesięć tysięcy procent rozrzutu.
<laughs> Jakieś fajniejsze granaty mam. Ulala.
I bet you would like to know what that is. The vault is real. What you are holding is the key that opens it. One part of it, anyway.
You found an explosive weapon. Shots fired from these weapons have a chance of exploding on impact for massive damage.
Look at that!
This is Commandant Steele of the Atlas Corporation, Crimson Lance D Company, third Starborn Brigade. I have just been informed that you have arrived on Pandora in search of the vault, and within minutes have started killing the locals and causing a disturbance. This planet is under the authority of the Atlas Corporation, and any Eridian artifacts found here are Atlas property.
Co ty nie powiesz?
Possession of such property carries a stiff penalty. I invite you to turn yourself in at once to the nearest Lance outpost and surrender any information or artifacts in your possession. Consider this your one and only warning.
Fuck you. Consider this your one and only insult.
Exactly.
Insult. Insult.
A, wreszcie mogę wziąć taką fajną snajperkę mam, która daje od ognia jeszcze potrójne obrażenia. To co, wszystko chyba pozbieraliśmy, nie?
Chyba tak.
No to wracamy, oddajemy questa i myślę, że mamy świetny odcinek. <laughs> Naprawdę rewelacyjny.
Tak, z bardzo dużym napięciem aż po sam koniec.
No taki patetyczny, kurczę.
Ta walka z, z przeciwnikami, którzy mają aż cztery poziomy więcej od nas i nas zabijają dziesięć razy, zanim my ich pokonamy, to było po prostu coś pięknego. A ten boss wbrew pozorom nie był taki ciężki, to już więcej się chyba natrudziliśmy z tymi gościami tam na początku.
Chyba tak.
Jezu, to ty już myślałem, że ktoś wyskoczył. Eee, w którą to stronę? Dookoła chyba musimy lecieć, nie? Czy tu się...
Znaczy musimy? Nie, nie musimy chyba.
Tu się nie da wyjść? Hmm.
A nie... A tam na górze się nie dało?
Nie właśnie. Jak wjeżdżaliśmy na górę, to był ten walka z tym bossem, nie?
O matko, taki kawał.
No cóż, lecimy.
Ja bym chciał na skróty.
Tutaj były schodki gdzieś te. Patrz, już jakieś mędy wyłożą. No, teraz czuję moc. Tu po prawej będzie. Będzie? O, nie ma go. Może się schował. O.
Czujesz moc? Ale bardziej w stronę Vadera czy Luka?
Mm. Vadera. Patrz. I pal się. O, zobacz.
Ale to... Ale ten shotgun do dupy.
Zobacz, jak to teraz fajnie idzie. Jedna givera. A tyle radości. Dobrze idę, nie? Tutaj. Tak. O!
To, co tu strzelało?
Tu po lewej był.
Aha.
Granat.
To chyba nie jest mój dzień.
Spokojnie. Co, spali się czy się nie spali? No wychyl się.
Bardzo ładnie.
No. To jest to.
Nie ma to jak morderstwo o poranku.
<laughs> Tu chyba możemy iść górą.
O mój Boże, znowu.
Już, już go nie ma. <laughs> O kurde, zaś jest ten. Kurwa!
Ah, efficient and effective. Oh yeah, that was all me. Ah, I feel better already.
Kto tu jeszcze napierdziela?
Taki koleżka.
Patrz, co, co to? Takie S M G nie chcesz?
Eee, nie, mam lepsze.
To ja sobie wezmę, takiego nie mam.
Sobie weź, przyda ci się coś oprócz snajperki.
No. Dobra, tam są jakieś skrzyneczki, to sobie pozbieramy. W ogóle to mam level, to sobie mogę wydać coś.
Always nice to get resupplied. That is awesome!
Haha. Jeszcze gdzieś?
Do domu, panie, do domu. Na dół, w prawo i...
No.
Chyba tu można zeskoczyć.
Jak tam ci idzie?
No, jestem przy wyjściu prawie.
Tak? Poczekaj, to ja też zeskoczę.
Nie licząc zmutowanych karłów psycholi, jest to całkiem okej.
No. To co? O, tu muszę sobie jeszcze dokupię sobie amunicję.
You can't ever be too rich, too good looking, or too well armed.
No, i fajowo. To lecimy, tak? Gotowy?
Jak najbardziej.
No to idziemy.
Za bramą jest chyba ten, do autka.
Mhm.
Z akcentem na chyba.
A... La la la.
Jest.
No, musimy, bo musimy się kawałek przejechać. Po co ja wydawałem te pieniądze?
Jak to po co? Moment, coś ode mnie tutaj tło chce.
Mhm.
Jakie tło, kurwa?
Słucham cię.
Jakie tło, kurwa, twoja siostra! Jadę po mamę.
Dobrze.
Ja ci dam tło.
<laughs>
Ech.
Ach, zdarza się.
Mounting up.
Masz swój? Aha. To jedziemy. A nie chce mi się teraz strzelać.
Ui. Boże, aż, aż trzeba się wrócić do miasta.
Nie, do zadania, ale tutaj była jakaś lokacja. O kurde.
Ups. <laughs> Chyba nie tu trzeba było przyjechać. <laughs> Tak, to jest akcja <laughs> normal.
O, dobra, ale, ale o to, co chcieliśmy, żeby wyszło, to wyszło. Czyli załatwiliśmy, czekaj. Idziemy to.
It's like Christmas.
Akcja stulecia.
W sumie to jesteśmy niedaleko. Tu jest jakaś fioletowa pukawka. Miażdżyciel kości, jeśli cię interesuje.
Mech. Tak, to z tego gościa, który wcześniej był bossem, a teraz dało się go rozjechać.
Mm. O, idziemy to. No w sumie to tam zaraz za tym. To tu górą się chyba da przejść, nie? Da się czy się nie da?
No, prawie, prawie.
Jasne, że się da. Tylko ze złej strony skaczesz. Chociaż z tej też można w sumie.
Gdzie tu?
No ja od tyłu wskoczyłem.
Kurde.
Od, od drugiego tyłu, od tego tylnego.
Aha. Czekaj, jeszcze jedna próba. A, kurde, złośliwe. Stękamy. A gdzie to ma być? Tam.
Gdzieś tam.
Powrót do korzeni.
I'll drink to that. Busted up nine tolls and beat the hell out of Sledge?
No.
You're making a name for yourself in these parts. I already clearance on through to the Doll Headland. You ought to be able to reach New Haven now.
No nie mam przecież nic takiego.
I think we're done here.
Ten Class Modificator to automatycznie został dodany, tak?
Wkleił ci się w trzeci slot po prawej.
A faktycznie. No dobra, to co? Ja myślę, że na <laughs> dzisiaj starczy, bo odcinek był niezwykle emocjonujący. Będzie trzeba go będzie podzielić na dwie części. <laughs> Ale zabawa była przednia. Myślę, że nasz duet to dosyć fajnie, no dosyć fajnie się to będzie oglądać. To co?
Tak.
<laughs> Ale jesteśmy bogatsi o pewne doświadczenia, nie?
Yeah, yeah.
<laughs>
What is it?
Dobra, to co, Rashef, kończymy na dzisiaj.
No myślę, że na, na dzisiaj starczy. Tak więc dziękuję za uwagę.
Ja również, ja byłem tetrael, czy jestem, a to był Rashef.
Jak, jakby co to z góry przepraszam, a ja jestem Rashef, a to jest tetrael.
No, to dzięki, uciekamy.
That'll do for now.
County Road.